Proszę Państwa, to pozwólcie, że ja również chciałabym wyrazić pewne stanowisko i zgłosić też pewien apel, a nawet wezwanie. Korzystając z obecności kamer telewizyjnych, zwracam się do pana wojewody dolnośląskiego Aleksandra Marka Skorupy. Panie wojewodo, to, że pan dostaje od nas tysiące uwag, informacji, że pan dostaje od nas pisma, w którym alarmujemy i informujemy pana o niewłaściwym funkcjonowaniu dwóch organów w gminie Milicz. Nie wiem, czy te informacje są jeszcze tak niewiarygodne i tak nierzetelne, że nie mamy reakcji z pana strony. Chcę może wyrazić to w ten sposób, poprzez kamerę telewizyjną, poprzez głos. Panie wojewodo, czas najwyższy, żeby pan zajął się problemem funkcjonowania organów władzy w Miliczu, a przede wszystkim, żeby pomógł pan organowi ustawodawczemu tej gminy w wykonywaniu właściwych, normalnych ich, jej obowiązków. Bardzo o to do pana apeluję i myślę, że ten głos dotrze do pana nie tylko w postaci listu, ale również w postaci audio. Być może pan oceni wtedy stopień napięcia i atmosferę, która tym wydarzeniom wszystkim towarzyszy. Apeluję również, a spróbuję do tego przekonać i przekazać przewodniczącego Sejmiku Wojewódzkiego, pana Jerzego Pokoja i pana prezydenta Rafała Butkiewicza, jako do osób, które z samorządem są za pan brat, którzy ideę samorządu tworzyli i bardzo dobrze realizują. Chciałabym zasięgnąć panów opinii, czy godzi się funkcjonariuszowi publicznemu rangi Sejmiku Wojewódzkiego Wypowiadać o Radzie Miejskiej Milicza, o radnych miejskich Milicza, dla przykładu słowa. Cytuję je, żeby potem nie było wątpliwości. Wobec powyższego panowie myślący jak ich bracia, panie, które w każdej sytuacji potrafią zasłaniać swoje najpodlejsze poczynania dobrem tych, którzy nie mogą się wypowiedzieć, oraz ci, którzy w różny sposób korzystają z przychylności owych politycznych mocodawców, bo zatrudniono im córkę albo żona dostała lepszą pracę za to, że radny zachowa się jak świnia, albo za kolejny coroczny wyjazd do sanatorium, czego zwykły śmiertelnik nie doświadczy. Albo inny tekst. Odpowiedzialność za realizację wspólnych celów powierzyliśmy burmistrzowi Pawłowi Wybierale, który jest symbolem realizacji obiecanych zmian. Jednakże dla części Rady Miejskiej wspieranych przez powiatową partyjną koalicję P O P S L, burmistrz jest symbolem likwidacji upowszechnianych latami przez te środowiska zjawisk politycznej korupcji i czerpania z koryta władzy. Albo ostatni y, cytat. Tak samo chorym organizmem była nasza gmina przez wiele lat i nie ma się co dziwić, że ci lokalni mafiozi dostają szału, gdy ziemia osuwa się spod nóg. Proszę Państwa, to są cytaty, które odbierają również mieszkańcy gminy Milicz. I dziwią się, dlaczego Rada Miejska w Miliczu nie reaguje na takie zachowania. Do tej pory nie reagowaliśmy, ale wydaje mi się, że poszło to już wszystko za daleko. I teraz zwracam się do Pana Przewodniczącego Rady. Panie Przewodniczący, ja wiem, że Pan nie może odpowiadać za postawę y, radnego sejmiku, ale Pan powinien zadbać o autorytet organu, któremu Pan przewodniczy. Tak dalej, proszę Państwa, być nie może. My możemy się kłócić, sprzeczać, ale nie poniżać. Ja tego dłużej po prostu już psychicznie nie wytrzymuję i postanowiłam dzisiaj z siebie to wyrzucić. Tak dalej nie da się po prostu ani żyć, a już tym bardziej pracować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.